Problemy zaczynają się w dzieciństwie, a jeśli mówimy o zaburzeniach osobowości, to w jakim okresie?
To we wczesnym dzieciństwie.
0-3, tak? Wtedy wszystkie te zaburzenia, głębokie zaburzenia osobowości tak naprawdę tworzą się w tym najwcześniejszym okresie życia, który jest co? Pokryty niepamięcią. Rodzice za bardzo afirmują dziecko, czyli za bardzo się nim zachwycają, jakie to jest cudowne i za dużo dają jakby takich wzmocnień wielkościowych i nie konfrontują go w ogóle z jego słabościami, czyli podkreślają cały czas te pozytywne rzeczy, jakby i kompletnie nie są w stanie poradzić sobie z czymś, że to dziecko w czymś nie jest idealne, więc tak jakby rodzice zaprzeczają na samym początku temu, że to dziecko nie jest jakimś cudownym, tak, nie wiem, Mozartem, <laughs> chociaż Mozart też zapewne miał jakieś wady, tak sądzę. Na pewno miał świetny słuch i poczucie humoru, ale nie wiem, czy był idealnym dzieckiem. Natomiast czasem rodzice wpychają właśnie takiego małego dzieciaka w to, że ono jest idealne, prawda, że ono we wszystkim jest jakieś wyjątkowe, narzucają bardzo dużo takich wizji wielkościowych tego dzieciaka i to tak naprawdę ten dzieciak od małego uczy się tego, że poznaje siebie tylko od takiej bardzo pozytywnej strony, a w momencie, kiedy doświadcza jakiejś frustracji, nie wiem, w przedszkolu czy w szkole, no to dostaje informację od rodziców, załóżmy, tak, że a nie słuchaj, oni są głupi, oni nie mają racji, ty jesteś cudowny, ty jesteś wielki, czyli jakby on się tego w dzieciństwie uczy, że wina leży po stronie innych.
A jak tato po wizycie w Trójce prezydenta? <laughs> Zadowolony?
Są za bardzo rozpieszczani i nie konfrontują się z życiem, czyli jakby są utwierdzani w tym, że są pępkiem świata.
Słuchał, udawał, że słucha mnie przez ponad 2 godziny. Twardy gość.
Czyli jak on przychodzi z jakimś tam, czy ona przychodzi z jakimś problemem do domu, że pokłóciło się z koleżankami, bo coś tam z kolegami, prawda, coś się wydarzyło, to nie dostaje informacji takiej, słuchaj, a zastanów się, może ty coś zrobiłeś nie tak, prawda, może tylko dostaje informację, bo oni są głupi, nie, to ty jesteś w porządku, wszyscy inni są źli, a pani nauczycielka jest głupia, a tamten to nie słuchaj, bo on jest jakiś tam, prawda, i jakby oni się tego od dziecka uczą w jakimś sensie, przerzucania winy na innych, tak? Wszystko po to, żeby nie konfrontować się ze swoją słabością.